Jeśli rzuciłeś już okiem na dwie ryby i wiesz, co to znaczy pierwszy, drugi, trzeci krok, to wiesz, że ty nie możesz, on może i że istnieje szansa, że mu pozwolisz. No to możesz już zbrojny w ten trzypak, w ten rozrusznik programu 12 kroków ruszyć na prawdziwą przygodę. Dziś będzie górnictwo odkrywkowe.
Krok czwarty. Zrobiliśmy wnikliwą i odważną osobistą inwenturę moralną.
Krok czwarty to rentgen, USG, tomografia, zwykłe polaroidowe zdjęcie i wszystko inne twojej dzisiejszej sytuacji. Zrobiliśmy gruntowny, odważny obrachunek moralny. Niełatwe. Powiem wam, bardzo trudne. Kiedy tam ruszasz, możesz czuć lęk. Pamiętacie trawestację tego najpiękniejszego chyba fragmentu Ewangelii, który mówi, że poznamy prawdę, a prawda nas wyzwoli. Poznamy prawdę, a prawda nas też zaboli. Będzie boleć. I chociaż idziesz rzeczywiście w mrok, to nie idziesz w ciemno, bo idziesz za rękę z tym, który cię kocha. Więcej, oddał za ciebie życie. Zrobi wszystko, by cię ocalić. Po co ja tam idę? Idę oczywiście zobaczyć, co mnie więzi, co mnie zniewala. Jakie popełniłem błędy, co jest istotą tych błędów. Nie chodzi tylko o znalezienie grzechów, bo <laughs> ogromna część naszych błędów w ogóle grzechami nie była. Dlaczego? Nie byliśmy ani świadomi, ani nie działaliśmy dobrowolnie, może nawet nie wiedzieliśmy, że jest Bóg, albo jaki jest i czego od nas oczekuje. Coś tam słyszeliśmy mniej więcej o dekalogu, ale kto by go zrozumiał, nie próbując zakochać się w Bogu najpierw. Zatem, co mam znaleźć? Błędy. Każdy grzech jest błędem, ale nie każdy błąd jest grzechem. Zatem w czwartym kroku znajduję całą masę rzeczy, które przykleiły się do mnie w wyniku mojego byle jakiego życia. A może złego startu. Nie wiem, z jakiej pozycji startowałeś. Czy to było to spokojne zero dobrej rodziny? Czy może plus 1000 wspaniałych, szlachetnych ludzi, którzy kochali cię heroicznie i cudownego rodzeństwa, które także wspierało każdy dzień twojego życia od poczęcia do dziś? Czy też startowałeś z minus 1000, bez rodziców? Gdzieś tam w przytułku, nie wiadomo gdzie, bity, poniżany, upokorzony, chory, zagubiony. Nie wiem, jak było, ale wiem, że niezależnie od tego, w jakim punkcie swojej historii dziś jesteś, jest ktoś, kto jest zainteresowany, by wszystko już było dobrze. Byś nigdy już nie był sam. Byś zobaczył, co cię połamało. Nie po to, by teraz rozdrapywać rany. Nie po to, by się samo biczować, katować, nie wiem, co jeszcze robić. Jak ja tak mogłem?
On wiedział, że tak zrobisz. On wiedział, że będzie boleć Jego. Oddał za ciebie życie, by to, co brudne w tobie, nad śnieg wybielało. Wchodząc do tej piwnicy mojej przeszłości, która jest i obrzygana, i obsikana, i opajęczona, i co tam jeszcze łazi, nie wiem, możesz się przerazić. Zwłaszcza, że idziesz ze światłem. Światłem, które pokaże rzeczy, których nie chcesz pamiętać, do których nie chcesz się przyznać, ale które jak posiekane żyletki nosisz w sobie i to cię ciągle harata, ciągle zabija. Być może przybrałeś na siebie jakąś zbroję, jakąś maskę, jakąś ochronę, która ma cię strzec przed tym złym światem, który cię tyle razy poturbował. Ta zbroja już dawno nie pasuje. Ta zbroja jest jak w komiksie Kajko i Kokosz ten szyszak na głowie grubaska. Nic ci nie pomaga. Może tylko tyle, że odrywa cię od prawdy o tobie. Stań w prawdzie. Ona cię wyzwoli. Kiedy to ci się uda, kiedy zrobisz ten gruntowny obrachunek swojego wnętrza, przyjdzie czas na opowiedzenie tego Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi. To w kroku piątym, za chwilę.
Krok czwarty. Zrobiliśmy radykalny i odważny obrachunek moralny w głębi duszy.